Witam, to znowu ja, Grochu. Dziś jesteśmy, jak widać, na Minecrafcie na serwerze mojego kumpla Wasyla.
No siema, siema.
Jest to serwer Survival i się pobawimy tu dzisiaj z zombiakami i różnego tego typu mobkami. To co?
Słyszę, że rozwalają drzwi.
No niestety. Masz miecz?
Ma.
Jak widać, już 5 minut przed...
O!
<laughs> Wybuch. Jak widać, 5 minut przed serwerem, już przed nakręcaniem weszliśmy i znaleźliśmy...
No weź.
Ała. I znaleźliśmy wioskę NPC-ków, żeby było fajniej, że tak powiem. Dobra.
Chcesz może chleb?
Co mówisz?
Chleb? Chcesz może?
Co chcę?
Chleb!
Nie, mam.
Okej. <clears throat> No co, no.
To co robimy?
Ścinamy drzewa, nie?
Co?
Ścinamy drzewa. Czy idziemy do kopalni jakiejś?
Nie no, na kopalnię za wcześnie jeszcze.
No też tak myślę, chodź, ścinamy sobie drzewa. Musimy się najpierw drapać.
No, czekaj, ja se zrobię miecz.
Okej. To ja już drapuję się na drzewo i rozwalam. <clears throat> O kurde.
O kurde.
Na szczęście już się dzień robi.
Może dam radę przeżyć. Ale wiesz co, owce by się przydało znaleźć.
No też tak myślałem. Bo jak razem zaśniemy, to zrobi się dzień. O kurde, no.
I korzystając z okazji, że gramy w Minecrafta, chciałbym poinformować moich widzów, że szykuję konkurs, w którym będą do wygrania 3 oryginalne Minecrafty. Warunki konkursu podam w którymś z odcinków. No ale już ostrzegam, że można pilnować po prostu, kiedy zostanie ogłoszony konkurs.
Widzę, że na bogato u ciebie, na bogato, nie powiem.
Jasne. O kurde, ładnie creeper wybuchł.
Ja tu ścinam drzewo.
Czy ja może bym kobla pokopał, żeby tą wioskę może tam kiedyś obgrodzić przed tymi mobkami.
Znaczy tak się trzeba chyba raczej oświetlić, bo tak czy siak się odrodzą. Nawet jeżeli...
No ale to się oświetli później. Dobra, to nie wiem. Tam se pójdę zacząć kopalnię robić. Tylko kamienny kilo...
300... Nie.
Dobra.
Okej, dużo mam już drewna. No to co, jak rozwalę już to całe drzewo olbrzymie, to myślę, że się zabierzemy, nie wiem, za budowę chyba nie, bo to trochę będziemy nudzić.
No.
Ale możemy się przejść gdzieś i...
No też ciekawa okolica, pa. Z jednej strony masz pustynię, z jednej puszcza, a z drugiej kurde zimę.
No, ładnie, ładnie to jest. Możemy się przejść tam na tą pustynię dalej. Chociaż nie, bo tam jest spawn, nie? Przecież.
No, stamtąd przeszliśmy.
No to możemy przejść przez zimę, tylko
O, piesek, czekaj, może go oswoję.
Mam aż...
Je, mam pieska! Daję mu na imię Azor. <laughs>
Dobra, to ja znajdę sobie gdzieś kota, ale nie mam ryb, ale dobra. Może gdzieś też pieska sobie znajdę, bo masz dwie kości. Kurde, ale na tą wyprawę przydałaby się najpierw jakiś ten. Przynajmniej... no. A nie, przecież ja mogę set home zrobić. Tylko nie wiem, czy mam powera.
Ty masz kamienne rzeczy?
Tak, tak.
No, kozak.
Mam dużo kobla. <clears throat>
Kurczę, wiesz, o której zaczęliśmy?
Wiesz co? Nie wiem, chyba 16:20? Coś mi się tak wydaje. Nie wiem. Jakieś 5 minut.
Żeby się zmieścić w czasie.
Ilu?
<laughs> 15 minut, ale spoko.
Dobra. Okej, drzewo.
Będzie więcej filmików, to
Okej, drzewo już jest zrobione.
będą dłuższe.
To myślę, że można by było się gdzieś przejść, nie?
No a ja mam tam trochę kobla na itemki dla mnie.
Ja zrobię set home. Jeszcze, dobra, to ty weź tego koblasa, a ja zrobię jeszcze, no. Chleb zrobię, więcej chleba, bo już brakuje chleba.
Jak widać, serwer posiada funkcję gildii, znaczy funkcję. Czyli plugin, o.
No. Jest dobrze. <clears throat> Nie tylko funkcje, znaczy plugin gildii, ale też inne pluginy. Takie, żeby ułatwić też trochę grę. I czuć się jak gracz na serwerze.
O, patrzcie, mam drzewo.
Co mówisz?
Mam drzewo, a ty nie. Dobra, psie, chodź tu.
Mam dwa staki, mam dwa staki.
Ale ja mam sadzonkę.
No ja też mam sadzonkę, nawet chyba dwie, czy trzy?
<clears throat>
Nie wiem. O Boże, ile NPC-ków. Nic, tylko się rozmnażają, kurde. Nieładnie. Ale możliwe, że zaraz... No znaczy zaraz. Niedługo może być ten golem taki żelazny.
O, i właśnie, od razu takie pytanie do widzów. Po jakim czasie się respi golem we wioskach? Czekam na odpowiedź.
Wiesz co? Mogę nawet odpowiedzieć na to pytanie. Z moich dostępnych źródeł dowiedziałem się, że golem...
Minecraft Polska.
Nie, no nie tylko. Z takich, no już z doświadczenia dowiedziałem się, że jeżeli jest powyżej 15 NPC-ków w wiosce, nie? A one się co chwilę mnożą, więc to może być niedługo.
<laughs> Dobra. Jest, ja se przewłaszczam dom NPC-ków, narka.
Dobra, tylko nie mój.
Nie, nie, mój.
Wiesz, który jest zaklepany, nie? <laughs> Dobra, możemy się już przejść, ja zrobię to set home, zrobię chleb. I lecimy z koksem, bo czasu mało. <clears throat> Jeszcze ten filmik wracają.
No jest, mi wchodzą, tu ciągle zabijać trzeba. Żelazne drzwi by się <laughs> przydały.
No. A ja już wiem, dlaczego tam wchodzę.
Bo mnie lubią.
<laughs> No. Okej, dobra, mam 11 chleba. I tylko jeszcze zaklejmuję. F, claim. Kurde, nie mam powera. Nie wychodzi mi, kurde. Aha. Mam minus 3 powera, ja walę. Ile masz powera? Weź ukośnik F, spacja power. Napisz.
Minus 5.
Minus 5, no widzisz. Dobra, no cóż, to się przejdziemy najwyżej co zginiemy tam. Co za problem, trzeba się poświęcić dla widzów, nie? Albo zapamiętamy... O kurde, głupi kaktus. To co, to idziemy gdzieś?
Być może.
Dawaj, nie, to im show odprawia czegoś.
O kurde, połowa serduszka.
No. Trzymaj się. Może się rozglądnę, może coś będzie fajnego. Na górę wejdę. Jakąś kopalnię tam. Słyszę, że jakieś tam odgłosy w tej górze.
Co jest Blondie? <laughs>
Gdzie, co, jak? Powiem ci, że ciekawe, bo tam jest na przykład polana, jest zima, jest... Znaczy biom zimowy, biom jako polana, no ja to tak nazywam. <clears throat> A tutaj mamy pustynię. Pustynia jest dosyć mała, ale tutaj mamy...
Kurczę, szkoda, że te początki są takie nudne, ale spokojnie, w miarę to się rozkręci. Jest czemu tu tyle śniegu?
No...
Ja nienawidzę po prostu biomu zimowego, no.
Nie wiem, no dobra, no to chodź się przejdziemy w takim razie. Tam na biom zimowy, może będzie coś ciekawego, nie wiem.
Dobra, to tam dojdziemy.
Chyba, że wolisz...
Się poogląda go i kończymy.
No. No, niestety.
Niestety YouTube daje nam jedynie 15 minut.
Też już Myślę, że tak na początek, na powitanie to będzie tyle. Ale z czasem będzie więcej czasu dla was. No i się rozkręci to.
Zgadnij, kto przyjechał. <laughs> Cicho.
A! No. Tylko lukniemy co na tym biomie. O, widzisz polana, tutaj na pewno będzie dużo owiec.
Dobra, to zaraz kończymy.
No. O, jest dużo owiec. No dobra, no to chyba nocą wyjdziemy sobie po expić, jak rozpoczniemy następny odcinek.
No.
Powiem może jeszcze, że może coś fajnego zbudujemy, ale nie jestem pewien. Na pewno będziemy poszukiwać diaksy.
Ale to jeszcze trochę czasu. O, drugi piesek. Trzech. O.
Kurde, nie mam kości.
I tym miłym akcentem... O, dwa. Wow, 4 psy mam. I tym miłym akcentem chcemy się z wami pożegnać. Ja jestem Grochu. To jest Strys.
A tutaj z drugiej strony styl.
No, to pożegnaj się.
Paweł.
No, narka.
No cześć, cześć.